Trener Krzysio. Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Nie przedłużajmy, bo też czas mnie goni, tak? W tygodniu jestem ostatnio dosyć zarobiony. No tak wyszło, głupio, głupio. Po prostu tylko popołudniami mogę coś tutaj wam sprezentować. Ależ ja się cieszę na wasz widok, naprawdę. Dużo entuzjazmu, dużo entuzjazmu jest u mnie na myśl, że w czwartek spotkanie z wami, tak? Cieszę się, cieszę się. Dostaję dużo wyrazów wsparcia też, tak? Nie tylko chodzi mi o lajki, o tak zwane przysłowiowe serduszka, nie, nie. No też mi przelewacie pieniążki po prostu, tak? No jestem wdzięczny. Dziękuję, dziękuję, tak. Szczególnie chciałbym tutaj pozdrowić Zdzisława z Ostrołęki za ostatni przelewik. Naprawdę słuszna kwota, słuszna. No cóż, krótkie moje przesłanie do reszty. Bądź jak Zdzisiek, tak? Bądź jak Zdzisiek, nie szczędź mi złotówek, a najlepiej ojro. Ojro, lepiej, lepiej. Ale złotówki też przytulę, tak? Ja generalnie mam szeroki zasięg ramion, także jestem w stanie dużo przytulić. Dużo, dużo. Ale starczy już tej autoreklamy, bo ja do was oczywiście uderzam jak zwykle. Z sowitą, Krzysio, edukacją, tak? Będę kształcił, będę kształcił. Zgodnie z zapowiedzią z zeszłego tygodnia, dzisiaj troszeczkę tipów takich, protipów, jak tutaj troszeczkę temu szczęściu dopomóc, tak? No bo też wiadomo, no nie wszyscy mogą wygrywać, tak? No niektórzy przybiegają troszeczkę z tyłu, tak? No i się czują po prostu, smutno jest im. Jest im smutno, odczuwają przykre emocje, przykre. I to jest właśnie materiał dla was, tak? Żeby was trochę pocieszyć, ku pokrzepieniu serc, tak? Nie wszystko stracone, nie wszystko. Można troszeczkę tutaj ominąć przepisy, tak? No tak, no, ominąć przepisy to brzydko powiedziane, tak? No troszeczkę przychachmęcić, no ładniej, to już ładniej brzmi, tak? Troszeczkę przychachmęcić można, można. Oczywiście też nie wszystkim się to podoba, tak? Donoszą na siebie. No to jest to, jak ja to mówię, to jest to komunistyczne nasienie, nie? Nadają wszędzie, donoszą, tak? Pst, pst, tak z tak zwanego ucha strzelają, z ucha strzelają. Albo z dupy. No ale strzelają strasznie, tak? Także trzeba uważać z tym chachmęceniem, trzeba uważać, no ale czasami troszeczkę można szczęściu to pomóc. Zresztą. To też nie jest tak, że to jakieś moje tutaj wymysły, tak? Powiedzmy sobie szczerze też, powiedzmy sobie to. Organizatorzy biegów masowych, oni sami zachęcają. Zachęcają do tego, żeby troszeczkę tutaj, prawda, ciupciu, rupciup, zrobić małe, tak? Przede wszystkim dlaczego? Dlaczego? To się spotykałem wiele razy. To nie jest też wyssane z tak zwanego przysłowiowego, jak ja to mówię, palca. Nie, nie. W pakietach co jest często? Na maratonach? No, co jest? Darmowe przejazdy komunikacją miejską są na numerek. No, a ja się spotykałem z tym, oczywiście. Warszawa była taka sytuacja, pamiętam. Pewnie w innych miastach też, ale też nie chcę tutaj wrzucać wszystkich do jednego tego tak zwanego wora, nie? Ale były, nie, darmowe przejazdy, darmowe tramwaje, darmowe metro, darmowy autobus miejski, jak masz numerek startowy, czyli co? Czyli po co to jest? No, <laughs> Zachęcanie po prostu do tego, żeby się karnąć podczas wyścigu. I to jest właśnie jeden z takich najbardziej podstawowych, tak? Nie trzeba żadnych umiejętności, specjalnego kamuflażu, nie, no po prostu wsiadasz sobie te 108, 127, no już tam czym ci tam wygodnie podjechać, tak? Albo metro Marymont, sobie tam wskakujesz, wysiadasz na Młocinach, albo odwrotnie, tak? W zależności w jakiej też miejscowości jesteś, to korzystasz z tego, co dają, tak? No wiadomo, w Warszawie metro, gdzieś tam idzie tramwaje, tak? W Lublinie trolejbusikiem można sobie troszeczkę tam, prawda, tych miejsc w klasyfikacji nadrobić. No, pamiętam te biegi w Lublinie, śmieszne były strasznie, swego czasu jeździłem, pojawiałem się tam między trolejbusami, po prostu się manewrowało. Normalnie ruch puszczony jakby nigdy nic i bieg uliczny. No, na przypalku, nie? Na przypałku. No, poczucie humoru mają straszne, straszne poczucie humoru. No to po co tam za tym trolejbusem stać, spaliny wdychać, zamiast sobie wsiąść normalnie jak człowiek, podjechać tym trajtkiem te parę przystanków, tak, wysiąść od razu, tutaj splendor jest, nagrody, precioza, jak ja to mówię, są. Oczywiście najlepiej dla trenera selekcjonera, bo też te patenty zdradzam, tak? Bezpłatnie! Przypominam, że dla moich subskrybentów te materiały są bezpłatne, które ja tutaj nagrywam, tak? No jeżeli akurat oglądasz to i nie jesteś subskrybentem, no to oczekuję też na przelew, tak? No pakiet premium, no musisz wykupić, tak? Jeżeli nie subskrybujesz, no to pakiet premium. 100 zł od minuty. To też nie są tanie rzeczy, bo materiał jest, jak ja to mówię, ekskluzywny. To nie jest też polski wymysł, tak? Podjeżdżanie autobusem, tramwajem, czymkolwiek. No to robią też na zachodzie. Swego czasu czytałem taką historię gdzieś tam na wyspach czy gdzieś, że chłop autobusem się karnął i typ, co wygrał, zaskoczony, nie? Jak to, że mówi, że jest drugi. Zaskoczony. I pyta tamtego, a ty jak żeś to, kiedyś ty mnie wyprzedził? A ten, co podjechał autobusem, mówi, że na trasie go wyprzedził, nie? <laughs> No, żartownik, no wyprzedził go na trasie, prawda? No ale no na kołach jechał. No i fajno, no i fajno. Nie był typowany, nie był faworytem, tak, a zwyciężył. A zwyciężył, po prostu spryt zaważył, tak, jakieś tam doświadczenie życiowe, jakiś tam brak hamulców też, nie? No i pewnie, no i to jest taka piękna historia moim zdaniem, tak, że nie zawsze ten najlepszy wygrywa. My kochamy tę historię, że nie zawsze faworyt zwycięża i ty właśnie możesz taką historię napisać, tak? Nikt na ciebie nie stawia, nikt nie liczy, wyklęty, odrzucony, tak? Śmieją się znajomi, że gdzie ty z tymi swoimi wynikami coś wygrasz, a ty proszę bardzo, w tramwajik, w autobusik, w metro, pach, pach, pach i nagle proszę. Można? Stajesz na podium jak prawdziwy zwycięzca. Ale kochani, oczywiście to jest taki banał, tak? No to banał, no to każdy to głupi umie, nie? Ale podobają mi się takie sposobiki bardziej takie zmyślne, wiecie, zmyślne, tak? Jest możliwość takiego przykantowanka lekkiego za pomocą sztafety, tak? Sztafeta sprytu tak zwana, sztafeta sprytu, czyli musisz jakiegoś kompana do tego, no niestety to już nie da się samemu, nie? Nie, musisz mieć takiego frienda swojego, swojego pritela, jak to mówią w Czechach. No i to już znajomość języków jest duża, prawda?
Musisz mieć i po prostu się składacie, tak? Ty biegniesz 20 kilosków. Przekazanie pałeczki, tak? Czyli tego numerka startowego sobie przekazujecie. Tutaj swego czasu czytałem o takich braciach, co się w toj-toju zamieniali numerkiem, nie? No i to bardzo dobre miejsce. Trzeba to też jakby troszeczkę zwalić na organizatora, bo oni też rozstawiają tych toj-tojów na trasie maratonu. Co chwilę toj-toj, co chwilę toj. No to po co to jest? No po co to jest? No to wiadomo, żeby po prostu wejść, podmienić się numerkiem i następny biegnie kolejne 10 km, ty sobie w tym czasie odpoczywasz, tak? Albo po prostu dzielicie się po połowie. Ty biegniesz pierwszą połówkę maratonu, w toj-tojku ładnie sobie tam przemieniacie te chipy, te numerki, wysiada ten już świeżutki z kibelka, tak? I opędzlowuje drugą połówkę. No i to od razu, no to naprawdę, no to już tu można zyskać na tym. No można zyskać trochę tych minutek, tak? No potem to jest już osobna kwestia, jak tam się musisz się dzielić nagrodą, nie? Ewentualnie, no to jest przykre trochę, no to jest trochę przykre, ale jak na przykład jak się umówisz z jakimś tym swoim znajomym na taką sztafetkę sprytu, no to nagrodą możesz się podzielić ze mną wtedy. No i to ci problem odpadnie, tak? Nie będziesz musiał dzielić tam na pół z tym koleżką, tak? Dasz mi wszystko, jakby problem z głowy. No taka moja podpowiedź, tak? Jak to można sprytnie rozegrać. No także tak, kochani, no co tu już takiego? No banalne takie skróciki, tak? A to jest banalne, to jest, ale w prostocie siła. Swego czasu też czytałem taką historyjkę, że w Chinach, bo Chińczycy się w tańcu, jak ja to mówię, nie pierdolą. No nie, no nie pierdolą się zupełnie, zupełnie. Była taka trasa, szosa, tak? Szosa długa, prosta, nawrotka, drugim pasem wracają, tak? I tak się mijają. I minęliby się normalnie, fajnie, gdyby nie to, że między tymi pasami jest taki duży pas, taki zieleni nawet lasek, tak? No i co robili co sprytniejsi? Zamiast tam do nawrotki i wracać i te kilosy trzaskać i to stawy niszczysz. No stawy niszczysz strasznie, tak? Tym klepaniem kilometrów. No to sobie przez te krzaczki, przez te chaszcze, puf, cała prosta, skrócona pięknie i 200 osób tak poszło w te krzaki, no. 200 osób przychachmęciło, no naprawdę, no niesamowite. No to jest masowe, tak? W Chinach masowe jest to kantowanko, może w moich żyłach też płynie ta chińska krew jakaś, nie, może tak być. Takie tam są zwyczaje. No to trzeba też chińskie zwyczaje, myślę, niektóre dobrze tutaj na ten nasz krajowy rynek można jak najbardziej przekładać. No co to jest za cywilizacja chińska, tak? Rozwijają się cały czas, idą do przodu. No, za niedługo będziemy wszyscy mówić po chińsku, tak? No to też badacze potwierdzają. To nie są żadne tutaj moje kocopoły. Nie? Będziemy mówić, teraz i tak dużo ludzi już mówi po chińsku, tak? Bardziej po chińsku to trzylatki mówią, nie? <laughs> No, prawda. Ecie, pecie, myszte, beszte, eszcze, bleszcze. Akurat po węgiersku było. Powiedziałem właśnie wam, że lajkujcie trenera Krzysio na Facebooku po węgiersku. Tak.
Tak. Kurna, siedzę naprzeciwko okna, ludzie na mnie patrzą. No nie wiem, co chcą. Może chcą się dopisać do Krzysio Team? Nie ma sprawy, dopisujcie się, śmiało. Skróciki, no klasyka też, tak? No tutaj żadnej Ameryki też nie odkrywam. No, też nie chodzi o to, tak? Czasami po prostu najprostsze rozwiązania najlepsze, czyli jakiś skrócik jak najbardziej. Można chodniczek też ściąć, po co to okrążać. No oczywiście przy tych skrótach to trzeba być uważnym, bo jeżeli nie mamy wariantu chińskiego, że wszyscy idą za tobą, a jesteś sam tylko, osamotniony jesteś, tak? No to wtedy mogą się przypierdzielać, nie? Mogą na ciebie donieść do organizatora i ci potem zablokować możliwość startów na następne 20 lat w tej imprezie. No, robią takie kary, nie? Kochani, i na koniec taka już też metoda, którą też tu stosujemy z Krzysio Teamowcami już od dłuższego czasu, no epopirynka, tak? No niestety, no możemy tutaj się jakoś mamić, opowiadać sobie bajeczki, no ale na sucho się nie jeździ, nie? Na sucho nie. Wszyscy coś tam zalewają, no to nie ukrywajmy, tak? Akurat epopirynka moim zdaniem jest bardzo skuteczną też metodą. To jest bardzo skuteczne, no witaminki, sole mineralne, wapń, tam jest dużo magnezu też. Też tych badań nie robią za często, nie? No nie, nie, nie. Drogie są, nie mają na to pieniędzy finansowo, nie? Także no to raczej no to sami też zachęcają, nie? No zachęcają, tak? Nie robimy badań, nie robimy badań, wpadaj tam. No i wpadają potem, prawda? Jakieś Bogdanki, jakieś tam Winfredy, no tak, no wpadają, wpadają i tam szabrują ładnie, tak? No to też zachęcanie, to jest też zachęcanie, także no tutaj dużo widzę winy organizatorów, to znaczy winy, no winy, no. Jest promocja kantowania, jest promocja, no. Kochani, w przyszłym tygodniu wracamy już do takiej typowo treningowej rąbanki, tak? Wademekum będzie, wademekum wiedzy, encyklopedia prawdziwa. Wracamy do konkretów, do merytoryki, tej, której tak kochacie, którą uwielbiacie. Przedłożę wam, bo też nie wszyscy wiecie, jak to się zachowywać w tym ostatnim tygodniu, ostatnich dwóch tygodniach przed startem, tak? Wyostrzenie. Po amerykańsku to jest tapering. Tapering trzeba zrobić. Jak to zrobić prawidłowo, tak? Jak, kiedy, ile zdjąć, co dodać, co jeść, czy spać, czy nie spać. Wszystko wam powiem konkretnie, po kolei. Zresztą będzie, myślę, że soczyste, tak? No myślę, że będzie soczyste, zresztą jak zwykle, tak? No ja jakoś nie umiem inaczej. No nie umiem inaczej. No tak, no to. No i dobra. No. W Chinach wszędzie robią, kuźwa, w Ameryce kantują, a my to się czaimy na tym polskim poletku. Już się czaimy, bo kablują, to się czaimy. Po prostu jest wyższa cywilizacja na tym zachodzie, oni tam tak na siebie nie donoszą. Nie donoszą, kuźwa, no i wtedy tam podjeżdżają sobie tymi autobusikami. Jest trochę kulturalniej, nie? A u nas to zaraz lecą, kuźwa. Pani, pani, a ten skrócił. Pani, pani. Da, no, oczywiście, kuźwa. No, donosicielstwo, donosicielstwo.
Trener Krzysio.